Za chwilę odśpiewamy hymn państwowy, stojąc na baczność, zachowując powagę i spokój. Oddając szacunek symbolom narodowym, oddajemy go wszystkim Polakom, tym, którzy odeszli i tym, którzy żyją obecnie. Wasi dziadkowie pamiętają czasy, gdy za śpiewanie hymnu można było stracić życie. Baczność! Do hymnu.
Pani dyrektor, szanowne grono pedagogiczne, drodzy goście, no i wy, cudowni uczniowie. Zawsze z ogromną przyjemnością przyjmuję zaproszenia na takie uroczystości, bo one nie tylko bawią, ale przede wszystkim edukują, uczą. A ta uroczystość, Dzień Patrona Szkoły Podstawowej w Wyrzysku, jest nie tylko świętem tej szkoły, ale jest także świętem gminnym, o czym świadczy obecność wielu rodziców, organizacji, stowarzyszeń, które to wspierają działalność tej placówki.
Macie naprawdę niezwykłego patrona. To jest jedyny patron w naszej gminie, który składa się z ludzi żyjących na tym terenie. To są ludzie, którzy mieszkali na naszej pięknej ziemi. Byli dziadkami, byli babciami, rodzicami i byli niezwykli w swej zwykłości. Bo wtedy, kiedy trzeba było, nie myśleli o rodzinie, a może myśleli właśnie, ale z pewnością chwycili za broń i poszli w nieznane, nie wiedząc, czy wrócą do domu, z którego wyszli. I dzisiaj to, że na sali są potomkowie tych ludzi, świadczy o tym, że oni istnieli. I bardzo się cieszę, że kultywujecie pamięć o tak niezwykłych ludziach. Bo Powstanie Wielkopolskie to jedyne powstanie, które zakończyło się zwycięstwem. I musimy być dumni z tego, że ludzie z naszej gminy, zwykli, prości, w nim uczestniczyli, walczyli i wygrali. Biało-czerwona, która dzisiaj towarzyszyła nie tylko przecudownemu występowi i artystów, którzy słowem uwiecznili pamięć patrona, i tańcem. Gratuluję, Modraki, bardzo jestem z was dumna, Małgosiu i Edytko, wiem, że jej dzisiaj nie ma. Robicie przecudowną robotę dotyczącą kultywowania tradycji. I Agnieszko, podobno 3 tygodnie śpiewa chór, a śpiewa tak, jakby śpiewał od lat. Więc życzę powodzenia w realizacji planów. I dziękuję też tym, którzy przygotowali, myślę, że tu Basia chyba dowodziła, którzy przygotowali montażem słowno-muzycznym, bo przepiękna treść i przepiękne słowa. Życzę wam, kochani, tego, żebyście nigdy nie musieli, tak jak wasz patron, podejmować trudnych decyzji. Cieszcie się, że żyjecie w wolnym i niepodległym kraju. Możecie mówić po polsku, możecie czytać polskie książki, możecie uczyć się polskiej historii. Nikt wam jej nie zabroni.
Możecie mówić po polsku, więc doceńcie to, o co wasz patron walczył. Uczcie się, bo wy jesteście przyszłością nie tylko Polski, ale przede wszystkim naszej małej społeczności. Bardzo jestem dumna. Bardzo jestem dumna z tego, że nie tylko tu stoję jako burmistrz, ale kiedyś byłam wśród was. I ogromnie się cieszę, że to, co kiedyś zapoczątkowałam wraz z moimi współpracownikami wtedy, nie tylko że trwa, ale się pięknie rozwija i gratuluję pani dyrektor podejmowania wielu wyzwań, by o patronie nie zapomniano. A państwu, tym dorosłym, którzy tutaj dzisiaj siedzą na tej sali, życzę, żebyście mieli satysfakcję z tego, że młodzi mówią o historii. Bo tak jak powiedziała pani dyrektor, dzięki temu nigdy nie zginie pamięć o Polsce i wielkich Polakach, choć zwykłych. Dziękuję ślicznie, gratuluję artystom, pięknie śpiewacie, pięknie tańczycie, pięknie mówicie. No co ja mogę powiedzieć więcej? Bardzo was wszystkich kocham.
Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Państwo Pedagodzy, Szanowne Panie, Szanowni Panowie, Szanowni Uczniowie. Jako przewodniczący Rady Miejskiej w Wyrzysku, ale także jako radny, jako obywatel, a także jako wnuk powstańca wielkopolskiego Antoniego Łuki, chciałbym serdecznie pogratulować, a nade wszystko podziękować pani burmistrz obecnej, byłej pani dyrektor, byłej mojej szkoły podstawowej. Serdecznie gratuluję i dziękuję pani dyrektor, wszystkim nauczycielom, ale i wam, drodzy uczniowie, i waszym rodzicom. Uważam, że w taki piękny, żywy sposób pokazaliście historię ludzi, którzy naprawdę na to zasłużyli. Według mnie ta metoda, bezpośredni kontakt ze świadkiem albo z potomkiem tego świadka, czy też z ludźmi, którzy potrafili i potrafią spisywać tą żywą historię, a do takich należał na przykład świętej pamięci pan Roman Chwaliszewski, należy również pan Wojciech Kicman i mój przyjaciel, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej w Wyrzysku, Rysiu Sep.
Za to serdecznie dziękuję i chciałbym jeszcze na koniec kilka słów o moim dziadku. Otóż urodził się on nieopodal w wiosce tutaj blisko w Polanowie w 1891 roku. Następnie jego rodzina i on trafili do Sadek, tam ukończył szkołę powszechną, a później trafił do miejscowości Kraczki. Cały czas te wszystkie miejscowości należały do ówczesnego powiatu wyrzyskiego. Tam najpierw był zwykłym robotnikiem rolnym, następnie został włodarzem w majątku hrabiego Bnińskiego. Później nastąpił 1911 rok i 9 lat spędził w mundurze, walcząc we Francji, w Rosji, w Rumunii i kiedy wybuchło Powstanie Wielkopolskie, natychmiast na ochotnika zgłosił się i od 28 grudnia 1918 roku do 12 stycznia 1919 roku pełnił służbę wartowniczą, strażniczą, patrolową i bojową w oddziale Wyrzyskiego Powstania. Po tym powstaniu nie wrócił do domu, trafił do Gniezna, gdzie znajdował się sztab powstańczy. Stamtąd w 1920 roku trafił na wojnę bolszewicką i razem z księdzem Skorupką spod Radzymina gonił bolszewika. I teraz jeszcze na koniec chciałbym podzielić się takimi trzema ciekawostkami z jego życia. Otóż kiedy był na wojnie w Rosji, to był rok 1917, w okolicach Kowna spotkał swojego kolegę z tej samej miejscowości, z Kraczek. I popatrzcie Państwo, jaki to przypadek. Już wtedy można powiedzieć, że świat był mały. Kolejna ciekawostka miała miejsce w Berlinie. Nieco wcześniej, <clears throat> nieco później, przepraszam. Napisał list z Berlina do swojej rodziny, informując, że ma dwa zdobyczne patefony, inaczej mówiąc gramofony. I jego szwagier, to ten, którego spotkał jako kolegę pod Kownem, wsiadł w pociąg i udał się do Berlina. Popatrzcie Państwo, to się wydaje śmieszne. W tamtym czasie on już wtedy jako inwalida wojenny, bo na wojnie stracił rękę, pojechał po te dwa patefony i je przywiózł. I trzecia taka ciekawostka, bardziej poważna.
Jest rok 1939. Horda niemiecka targnęła do Polski i w bardzo krótkim czasie znalazła się w okolicach Kraczek. Kiedy weszli do Kraczek, Niemcy, żołnierze niemieccy zabili prawdopodobnie trzech żołnierzy polskich. Nie pozwolili ich zabrać, aby ich pochować. I wtedy mój dziadek z dwoma swoimi kompanami pod osłoną nocy zabrali ciała tych żołnierzy i przewieźli do Glesna i tam pochowali. Mogiła Nieznanych Żołnierzy w Gleśnie to jest właśnie ta mogiła, gdzie ci żołnierze najprawdopodobniej zostali pochowani. Dokumenty, które przy sobie posiadali, mój dziadek wysłał do ich rodzin. Bardzo dziękuję i jeszcze raz serdecznie gratuluję naszym wspaniałym wychowawcom. Wykonawcom.
Przystąpimy teraz do nagrodzenia uczniów, pozwolą Państwo. Odbyły się konkursy, konkurs wiedzowy, konkurs wiedzy o Powstaniu Wielkopolskim. I mamy tutaj nagrody dla trzech uczniów w kategorii klas 6-8. Pierwsze miejsce, niezaprzeczalnie, bez, można powiedzieć tutaj, no, takiej dumy, ale mówimy z dumą, zdobył Jacek Wekwert, który już został nagrodzony w Lusowie wcześniej. Czy Jacek jest? Jest Jacek, proszę. I tutaj dla Ciebie specjalne książki o powstaniu, zobacz, Wojska Polskie 19-18. Takie o Powstaniu Wielkopolskim, tak? Dobrze. Stań na zdjęcie, zrobimy od razu zdjęcie. Gratulujemy. Jacek jest naprawdę miłośnikiem, zostań jeszcze, jest miłośnikiem historii, więc to wszystko przekłada się teraz. Drugie miejsce zajęła Olga Durał w tej samej kategorii. Zapraszamy. A tu jest Olga. Gratuluję, Olga. Nie widziałam cię, teraz mi zniknęłaś. Pięknie gratuluję. Też stań tutaj jeszcze. I miejsce trzecie, też w kategorii klas 6-8 przypadło Aleksandrze Wawrzyniak. Proszę bardzo. I również zapraszamy wtedy do...
Ja serdecznie dziękuję wszystkim wykonawcom za program artystyczny, który jak zawsze zachwycił, jak już tutaj pani burmistrz i pan przewodniczący powiedzieli. Także ja powtarzam te słowa, które powiedziałam wcześniej. Duma mnie rozpiera, że mogę pracować z takimi nauczycielami, takimi uczniami, którzy potrafią w taki sposób dawać świadectwo przynależności właśnie do Polski i kultywowania tradycji.